No ja Antyk i otwieramy cały karnet. O, i mityczny na początek. Ja, Barian. Akurat nim dużo grałem na odcinku. Uuu, legendarny! Nowy skinek! O, ładny! Bo wiem, jaki to jest. El Primo. Wyposaż teraz. W ogóle jest z karnetu ten skin. I ja go dostałem. Z karnetu też. O, 10 kredytów, więc fajnie. Rzadki, dokładnie bardzo rzadki. I tutaj rzadki, dlatego, bo legendarnego trafiliśmy. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki znowu. Najpierw epicki i potem legendarny. Uff. Janet! Nie lubię jej.
I'm on another level.
Ale fajnie, ja się cieszę. I skin do Emz.
I'm only here for the trophies.
Więc jeśli wam się spodobało, to zostawcie suba i lajka w górę. Pa, pa!